Czy zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, gdy na przykład włożycie ogromnego żelka w niszczarkę?
Nie.
<laughs> Albo czy na przykład zgnieciecie kulę do kręgli? Albo na przykład co się stanie, gdy wylejecie lawę na kuloodporną szybę?
Skąd on ma lawę?
Dziś będziemy reagować na te i na wiele innych, bo dostaliśmy listę dosłownie najdziwniejszych eksperymentów z całego świata. No dobra, mamy troszeczkę mydełka w wiaderku, co może pójść nie tak? Możecie wrzucić jakiś wielki wulkan i dzieje się w ogóle to!
Ale to jest to, co mister Beast robił przecież.
Ach, te filmiki w slow motion, one zawsze wyglądają sto tysięcy razy lepiej. W skali od zera do dziesięciu jak oceniasz ten wulkan? Ja oceniam na...
Osiem.
Czyli łącznie szesnaście punktów. Sprawdźmy, który dzisiaj wygra. To są filmiki, które kocham najbardziej. Gigantyczny, wodnisty balon zrzucany prosto na ziemię. Wow!
Co w tym fajnego jest?
Co w tym fajnego? To jak ty chcesz to ocenić? Ja daję tyle!
Cztery.
Co? Ja daję dziewięć, łącznie trzynaście punktów. Za to ujęcie w slow motion należy się dodatkowe milion punktów, Wika. No popatrz!
No, no fajnie, wygląda fajnie, ale dla mnie cztery na dziesięć.
Boom! Ja już się boję wiedzieć, jaki filmik ocenisz na dziesięć na dziesięć. Pamiętam ten trend! Nóż, który podgrzewali do tysiąca stopni, przycinali im różne rzeczy.
Ja nie wiem.
Telefony, samochody i inne dziwne.
Ja nie pamiętam takiego trendu.
Bo to było sześć lat temu. Miałeś wtedy internet? Czyli nie miałaś. O, i spójrz na to! Kola kontra ten właśnie nóż. To wygląda cudownie, ja pamiętam, jak to oglądałem właśnie po nocach takie rzeczy.
Eee?
No toż pewnie! Patrz, jak ta kola się jeszcze jara.
O, to, że się zapaliło, to było spoko.
A, widzisz. Moim celem jest to, żeby pokazać ci dzisiaj jakiś filmik, który będzie miał według ciebie dziesięć na dziesięć.
Dajmy siódemkę.
Ja daję temu dziewiątkę, w związku z czym masz szesnaście punktów w tym filmie. To jest jeden z filmików, na który bardzo czekałem. Widzicie tego wielkiego żelka? I czy widzicie tę niszczarkę?
I czy wiecie, co może się stać?
Wiele rzeczy, co byś tam wrzucił, jakbyś mogła. Teraz masz tutaj niszczarkę, co tam wkładasz? Masz trzy sekundy na decyzję.
Monitor.
<laughs> Czemu monitor? Nie, nie.
Nie, zestresowałam się, daliśmy trzy sekundy.
Ale nieważne, ten pan włożył tam wielkiego żelka. To wygląda super, ten dźwięk jest super. Z jakiegoś powodu mi się to podoba. Wygląda, jakby jakiś robal coś właśnie zadał.
No w sumie trochę tak. Oj, twoje slow-mo.
I jest slow-mo. Jeżeli wy też uwielbiacie oglądać filmiki slow-mo, no to musicie teraz właśnie kliknąć ten czerwony przycisk subskrybuj w kolorze żelka.
A my oceńmy.
Ale to, no słuchaj Wika, tutaj nie pozostaje nic innego, jak ocenić to na dziewięć i pół.
Osiem.
Ma w takim razie to siedemnaście i pół punkta, a więc na ten moment wędruje na pierwszym miejscu. Iron Man z zapałek. Gdy myślisz, że nic ci nie zaskoczy, okazuje się, że są ludzie na świecie, którzy robią rysunki z zapałek.
I je podpalają.
Dosłownie, wyobrażasz sobie budować taki hełm przez, nie wiem, trzydzieści godzin tylko dlatego, żeby go po prostu spalić?
Ja bym go zostawiła takiego.
Może to teraz wybuchnie jak taki T N T w Minecrafcie, że ona się tak rozpala, rozpala, rozpala i BUM!
Ale fajnie wygląda.
Patrz, jak on się od tyłu, ale to ekstra wygląda. Chociaż trochę szkoda mi tego Ironmana. Wow! I na ten efekt czekałem!
Jednak.
Ja daję dziewiątkę. Ty dajesz dziewięć i pół, coraz wyżej, a to dopiero początek.
To było naprawdę fajne, to mi się podobało wyjątkowo. dziewięć i pół. Myślę, że to jest adekwatna ocena.
Myślisz, że ten telefon spadnie?
Fajnie by było.
Jak to fajnie by było, czemu ty mu życzysz? Ej, nie, on rzeczywiście zrzuca! Mam nadzieję, że chociaż ten filmik się dobrze nagrał.
Ty, ale patrzcie, spadł na sam dół, tylko się zatrzymało na jakiejś klatce.
No i zobacz, co się z tym stało.
Ale widziałeś, jak tam wysoko było? To się dziwi, że jest takie rozwalone.
W ogóle co to był za budynek? Wyobraź sobie po takich schodach potem schodzić albo wchodzić codziennie wieczorem z zakupami?
Może ma windę.
Jest i filmik! Ale mi się zaczyna kręcić w głowie.
No.
Wyobrażam sobie siebie, jakbym właśnie skakał na bungee, to ta kamera by wyglądała bardzo podobnie. I szkoda mi tego telefonu. Choć za to zniszczenia to filmik był fajny, dlatego daję aż dziewięć punktów. Ty dajesz trzy, dwanaście punktów za to. Czy zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, gdy podpalicie cztery tysiące zapałek?
A mi się wydaje, że to jest tort urodzinowy.
I mi się wydaje, że chyba nie.
I teraz dmuchnij świeczkę.
Uwaga. No ej, faktycznie! To byłoby chamskie właściwie. Nie możesz zjeść tortu, aż nie zdmuchniesz wszystkich świeczek. cztery tysiące świeczek. Ale dobra, zobacz, co tu się podzieje.
Ej, ale to szybciej idzie niż Iron Man.
No dobra, weź teraz zacznij w to wdmuchać.
O.
To przecież ognisko masz z tego tortu już.
No, pijanki byś mógł robić na tym.
Ale eksperyment fajny, daje punktów. Uwaga, tyle.
Siedem.
osiem, czyli łącznie znowu piętnaście punktów. Jajko kontra sto sześćdziesiąt pięć metrów. To jest właśnie to, co chciałem dzisiaj obejrzeć.
Przeżyło jedno.
Co? Jak ono przeżyło? Przecież tam tam zrzucili dwadzieścia tych jajek. Jest, nawet nagrało się!
Ale nie pokazali, czy to prawdziwe jajko.
Kim ci ludzie są, że oni zrzucają jajka ze stu sześćdziesięciu pięciu metrów i ono przetrwa, a mi jak wypadnie z pięciu centymetrów, to mi się rozbija. Lawa to jest takie mistyczne stworzenie. Ja miałem wrażenie, że to już w pewnym momencie nie istnieje. To było tylko w filmach i w Minecrafcie. Ale widzisz, są ludzie, którzy sami robią taką lawę i wylewają na przykład na ogromny blok lodu.
No, żeby mieć zastygniętą lawę.
Wiesz, co by się stało, jeżeli taką lawę położyłabyś obok wody?
No, co by się stało?
Powstałby obsydian.
Co jest ten z Minecrafta?
Już to wygląda fenomenalnie.
Naprawdę to tak powstaje w tym Minecrafcie?
Tak, zobacz, co tu się dzieje, ta lawa roztapia cały ten blok. Ten filmik na ten moment, słuchajcie, daje mu mocne dziewięć i pół.
Siedem.
No, czyli nie najgorzej.
<laughs>
Widzieliśmy już dzisiaj niszczarkę, widzieliśmy już lawę, ale co się stanie, jeżeli połączycie jedno z drugim?
Ej, to jest satysfakcjonujące.
Wow!
Fajne to jest. Ta lawa fajnie wycieka z tego pojemnika. Patrz, jak zastygł.
Daję dziewięć i pół, a ty już dziesięć. dziewiętnaście i pół punkta na ten moment. Ten filmik wędruje na pierwszym miejscu. Ja jestem ciekaw, czy to jeszcze coś w ogóle to pobije. Wszyscy wiemy, co się stanie, jeżeli połączycie Coca-Colę i Mentosy.
A on co tutaj robi?
On chce zrobić jakieś wielkie balony z tego.
A i co, nie miesza Coca-Colę Mentos i potem do balonu to daje?
Balon numer jeden gotowy. Balon z Mentosami też już jest gotowy. No i finałowy moment, Wikcja. Połączyli oba balony i teraz będzie działa się magia. Jestem ciekaw, co tu się podzieje.
Wydaje mi się, że może powiększy się ten balon i rozerwie się i cała kola wypłynie.
O, jest balon rośnie, balon rośnie. Myślisz, że strzeli czy nie strzeli? Czekam na to! I to jeszcze rośnie!
Jak na drożdże.
Tak właśnie wygląda mój brzuch na święta.
A, a ja myślałam, że już nie wybuchnie.
Yeah!
Ja myślałam, że on się zatrzymał.
To było super.
Dziewięć.
Ale ja również daję temu dziewięć punktów.
To jest naprawdę mocny eksperyment, podobał mi się. To taka rzutka dla nas.
Wielka, gigantyczna zrzutka z czterdziestu pięciu metrów kontra tysiąc pięćset arkuszy papieru. Co tu się podziało?
Mniej.
Skąd oni mają taką gigantyczną super zrzutkę?
I jak on trafił w to?
Przecież musiał być prób w ogóle. Ale się super wbiło. Ja daję sześć.
Sześć. Wow!
Wow, pierwszy raz się zgadzamy.
Okej.
To wygląda bardzo ciekawie.
To jest fajne.
To jest ładnie w ogóle zrobione. Czy ten ktoś maluje za pomocą w ogóle napojów?
Tak, bo to są te kuleczki hydrożelowe, które, wiesz, powiększają się pod wpływem wody.
Było tam mnóstwo coli w tej dziurze, a ktoś tu chce dać jakieś mentosy, czy co to jest? <gasps> Wow!
I on jeszcze tak stoi pod tym.
To zasługuje naprawdę na dobrą opinię. Tu było nie dość, że były ładne kolorki, to jeszcze wybuchy. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw.
Ja też nie. Zaskoczyli mnie.
Ile?
Musiałeś dziewięć dziewięć, dać nie mogłeś z dziesiątki?
Nie, dziewięć przecinek dziewięć, ale to wciąż ma dziewiętnaście przecinek dziewięć punktów i wędruje ten filmik na pierwszym miejscu na dziś na ten moment. Gigantyczna piłka z gumek recepturek, która waży ponad tonę, właśnie została zrzucona z helikoptera. Jak mocno się będzie odbijać? Czy to się odbije, czy to jednak się nie odbije?
Jak długo leci?
Wow!
I rozpadła się na milion kawałków.
Miliard kawałeczków. Wyobraź sobie robić taką piłkę, która waży tonę, a okazuje się, że ona się rozwala.
<gasps> Tak, ta dziura!
Wygląda, jakby meteoryt uderzył!
Moja ocena to mocne osiem.
U mnie dziewięć. Całkiem dobry wynik. Sprawdźmy, czy kula do kręgli sobie jednak poradzi z tym, czy jednak, co tu myślisz, wygra?
Myślę, że kula pęknie.
Nigdy nie widziałem pękającej kuli, mam wrażenie, że to jest najtwardsza rzecz na świecie. Te kule do kręgli są nawet twardsze niż The Rock, niż Pudzianowski, niż ja. <laughs> Ale okazuje się, że jednak kula do kręgli nie jest aż taka twarda.
Ale patrz, jak ona śmiesznie jest zrobiona. Ale w ogóle śmiesznie się rozpadła. Nie na jakieś takie malutkie kawałeczki.
No. No bardzo, tak nagle to się stało i w ogóle wygląda, jakby był styropian w środku.
No. Tak, co to jest w ogóle?
Może styropian. Całe życie w błędzie. A wy będziecie w błędzie, jeżeli nie zobaczycie tamtego odcinka na kanale, w którym to ocenialiśmy szkolne najlepsze i najgorsze lifehacki. Serio, to musicie zobaczyć.
Widzimy się tam!